Jeszcze na początku chciałem wam powiedzieć, że za dwieście łapek w górę pojawi się kolejny odcinek z kariery F C Barceloną oraz żebyście pisali w komentarzu propozycje waszych transferów, a każdy taki komentarz dostaje ode mnie serduszko, a teraz nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Cześć, jestem Kuba, to jest pierwszy odcinek z kariery F C Barceloną w FIFA dwadzieścia jeden na moim kanale. I oczywiście jak co roku zaczynamy tą karierę menadżera, przechodzimy, jest to oczywiście FIFA z okazji E A Access, gdzie mamy dziesięć godzin do rozegrania, więc pojawi się kilka odcinków właśnie z tej kariery. Tutaj wybieram naszego menedżera. Tutaj szybko uzupełnię imię i nazwisko, więc tutaj zrobię szybkie cięcie. Dobrze, więc mamy już to zrobione. Tutaj nie będę zmieniał po prostu wyglądu tego trenera, gdyż to nie jest też jakoś według mnie ważne co do kariery. I tak, i wybieramy sobie tutaj oczywiście, jak to mówiłem wcześniej, Barcelonę. Klasa światowa oczywiście, jak na transferowe wszystko. Tyk, a w sumie i tak to będzie raczej symulowana kariera, więc niech zostanie to. O, mamy tutaj styl negocjacji. Zostawmy ten może luźny, żeby to też było łatwiej troszkę. I dalej, lecimy dalej. I co? I piłka wróciła. Widzimy fajne tutaj logo od razu i takie, taka scenka, y, na początku kariery. Ja wam powiem ogólnie, że zamierzam zrobić no przynajmniej ten sezon tej kariery, żeby był, bo co roku kończę po tych trzech odcinkach, te, teraz chcę, żeby było tego więcej. Więc mam nadzieję, że oczywiście łapkami w górę tej wesprzecie, e, że tak powiem, tą serię, gdyż co roku się przyjmuje ona bardzo dobrze, więc mam tak samo nadzieję, że będzie w tym roku. Oraz piszcie, jakie są wasze wrażenia na początku z tej FIFA dwadzieścia jeden. Według mnie o wiele lepsze od FIFA dwadzieścia, gameplay trzeba się do niego przyzwyczaić, lecz nie ma też jakiejś tragedii. Ja na razie jestem po rozegraniu tych pięciu pierwszych meczy Division Rivals. Dwa wygrałem, jeden zremisowałem oraz dwa też przegrałem, a to były takie trochę głupie przegrane z mojej strony, ale mniejsza z tym. Oraz piszcie też, czy chcecie oczywiście odcinki z Ultimate'a na moim kanale. I przy Puchar Azji oczywiście wybieramy, bo tutaj najwięcej można zarobić i cały ten puchar dzisiaj zagramy na odcinku, a bardziej przesymulujemy. Oraz zrobimy jeden, y, zrobimy jeden trening. Tej, znaczy jeden trening, tylko jeden transfer. O, widzimy, dostałem numer jeden nawet. Może będę bramkarzem tej drużyny. I tutaj mamy, o właśnie, tutaj mamy te spadki overalli. I patrzcie jak fajnie, bo mamy tutaj pokazaną pierwszą drużynę Barcelony z wczorajszego meczu. Tak wczoraj Barcelona grała, y, z Celtą Vigo. Ale tutaj to pozmieniam na początek, żeby tutaj był Griezmann. Yy, tak, żeby to było tak. No i ten skład wygląda, no ciekawie, jest tutaj też Dembele oczywiście, którego sobie wrzucimy do pierwszego składu. Myślę, niech Fati na razie posiedzi na ławce, albo dajmy go do pierwszego składu, żeby to było tak jak jest normalnie. Umtiti siedzi na ławce, no widzimy, tutaj są te morale zbyt niezadowolone. No nie oszukujmy się, że tutaj ciężko będzie troszkę tą Barcelonę nam odbudować, ale mniejsza z tym. I chcę kupić jednego zawodnika kosztem wymiany Coutinho właśnie. Możecie już się po tytule odcinka spodziewać, kto to będzie. No i co? Yy, to zróbmy tak, że on pójdzie tutaj. Tutaj Messi na S P O, albo nie, dobra, zostawmy na razie Messiego tutaj. I co, przejdźmy teraz do tego transferu, żebym też tutaj zbyt nie przedłużał. No ogólnie mi się to podoba, bo wcześniej to nie było tak, że te składy było tak na bieżąco, nie były tak na bieżąco aktualizowane. Teraz już widzimy, że wygląda to inaczej. I co, przechodzimy do szukaj zawodników.
I kupujemy oczywiście Neymara. Neymara. No myślę, że na spokojnie nam się uda kupić Brazylijczyka, gdyż no co roku się to praktycznie udaje w tych karierach, bo trzeba jakoś sobie pomóc, jak Barcelona nie robi normalnych transferów w prawdziwym życiu, to przynajmniej tutaj trzeba próbować. I co? No i przechodzimy, dajemy sobie dodaj do listy życzeń. Wartość sto trzydzieści dwa miliony, to myślę, że za stówę go tutaj wyrwiemy, jak dołożę Coutinho. A przynajmniej mam taką nadzieję. I co? I transfer. O, tutaj widzimy cały czas te powiadomienia. No mówię, pierwszy raz odpaliłem karierę, ale w ogóle fajnie wygląda ten Neymar z tymi krótkimi włosami, to musicie przyznać, bo no, mi się bardzo podoba taki wygląd, gdyż on chyba teraz też ma takie dosyć krótkie włosy, z tego co wiem. No chyba, że już dawno nie oglądałem meczu P S G i nie wiem, dobra. Zaoferuj wymiana piłkarzy. I to są pomocnicy. Ale teraz sobie też tak myślę. Też sobie teraz tak myślę, że to jednak nie Coutinho odejdzie z naszego składu. Tylko nie Coutinho, tylko będzie to Dembele, którego i tak się Barcelona chce pozbyć, a za niego dostaniemy więcej kasy, a dla niego na razie nie ma miejsca u nas w składzie, więc to sobie wyjdzie na dobre. Zobaczmy, ile by chcieli dopłaty za Dembele. Ale ja chciałem dać wam Dembele. O co chodzi? Ale o co chodzi? No, zaoferowałem Dembele, no i to myślałem, że dadzą mi kasę, no ale widzimy, że to troszkę nie wyszło. Więc co, zróbmy jeszcze raz krótkie cięcie i widzimy się jeszcze podczas drugiej negocjacji. No chyba tutaj teraz trzeba dodawać jeszcze kasę za piłkarza, więc może to po prostu był mój błąd. Dobra, więc już jesteśmy teraz po tym cięciu. Jeszcze raz się postaram kupić tego Neymara. No bo troszkę tutaj, nie powiem, dymy odwaliłem z tym, że nie zaproponowałem żadnej kwoty jeszcze do tego Dembele. No to sobie nie, no komuś opłacało Neymara, też piłkarza wartego sześćdziesiąt milionów. No ale dobra, już pomijmy to, no. Yy, za zmiana piłkarzy, skrzydłowi, Dembele i zaoferuj kwotę. No to nie wiem, no jak on jest warty tyle, to i mamy pięćdziesiąt, no to zaoferujmy te siedemdziesiąt pięć milionów jeszcze do tego. sto pięćdziesiąt pięć milionów? Ja pierdzielę. dwieście siedem milionów? Ja pierdzielę, co to jest? Ja pierdzielę, tak szczerze wam powiem, że takie, takie kwoty za Neymara to ja nigdy nie widziałem, żeby było trzeba zapłacić. Da, dajmy jego. I dobra, i dajmy im te sto czterdzieści pięć. Ja pierdzielę, to fajne kwoty te transfery są w tej Fifie. No czy się nie zapłacę im sto pięć? No dobra, to przynajmniej dziesięć milionów oszczędzimy. Ale naprawdę wam powiem, że no Neymar to jest dobry zawodnik, ale żeby aż prawie dwieście milionów stracić na tym, no to... No czegoś takiego to jeszcze wam powiem szczerze nie widziałem.
No oczywiście, że kluczowy zawodnik. No śmiesznie ten mój menadżer wygląda. Ale mniejsza z tym. Dobra, no tutaj myślę, że transfer to na spokojnie nam się uda zrobić. Jeszcze trzydzieści pięć minut tam zostaje. O, bez klauzuli, więc git tam go nie kupię drugi raz. Yy, no dobra, no to tutaj, tutaj przystańmy na to. No i dobra, no i Neymar dołącza do naszego klubu. To będzie jedyny transfer w tym odcinku, gdyż czekam na wasze propozycje transferów, jak mówiłem na samym początku teraz. I co, no i Fati na razie pójdzie na ławkę, będziemy poczekali, będziemy musieli poczekać, aż się bardziej rozwinie. Ale to będzie zawodnik, który będzie bardzo często wchodził do naszego składu. I co, no jest Neymar, Neymar znowu w domu, że tak powiem. Wielki powrót Brazylijczyka. I co, i teraz zgodnie jak wam obiecałem, przesymulujemy sobie te mecze. E, dobra, tutaj nam się szybka symulacja, trans, a tutaj dałem sobie treningi chyba, nie? Wiecie co, na razie treningów nie będziemy robić. Tylko chciałbym prze, e, chciałbym na mecze tutaj przesymulować. Ja tu widzę, że chyba tak trzeba zrobić. Ja wam powiem, że jestem, <laughs> no... Jestem zielony, jeżeli chodzi o te kariery na ten moment, gdyż no ja praktycznie rzadko, jak wiecie, gram w te kariery, kto mnie ogląda. Jedynie tutaj na początku FIFA, żeby dla was coś fajnego nagrać. No ale tak to działa. No i dobra, no i przechodzimy do karierki. Do, do karierki, do meczyku z Kashiwa, to jest chyba japońska albo chińska drużyna, z tego co wiem. Symulujemy. Szybka symulacja. A szybka symulacja to jest chyba to. Aha, no tak, że mam od razu wynik meczu. To wygrywają mecz. Bramkę strzela Messi w czternastej minucie i fajnie to wygląda ten ekran tutaj. No mi się bardzo podoba. No i co, no i przechodzimy do kolejnych meczy. Więc będę po prostu tutaj cięcia między tymi meczami, żeby was po prostu tutaj nie zanudzić. O i tak jeszcze w międzyczasie dostaliśmy propozycję transferu Piqué za czterdzieści milionów, co jest według mnie dobrą ofertą. I mimo tego, że go lubię, ale jest to już trzydzieści trzy lata, więc jak naj... Do Realu Madryt Piqué! Realizm w FIFA to jest właśnie to, co najbardziej lubię. No ale akceptuję, <laughs> nie no. Nie no, tego to mu nie zrobię z tego. Z sympatii tego zawodnika nie, nie przyjmę takiej oferty. Nie no, <laughs> kurczę. To nie no, bez sensu to przecież by było. Kto by widział, <laughs> kto by to widział, żeby... E, tak, kto by <laughs> widział, żeby Piqué przeszedł do tego, kto by widział, żeby Piqué przeszedł do Realu Madryt, no to już, to w ogóle realizm stracił ten odcinek i mecz z Bayernem przegrywamy dwa do zera, czyli widzimy, jestem lepszy. Griezmann dostał czerwoną kartkę w trzeciej minucie. Ciekawie. Więc widzimy, no jestem lepszym y, trenerem od poprzedniego, gdyż y, Sentin, y, czy jak mu tam było, przegrał mecz osiem do dwóch. Ja przegrywam tylko dwa do zera i przechodzimy do kolejnego meczu towarzyskiego i widzimy się po krótkim cięciu. I przechodzimy do meczu z Manchesterem City. Tu y, samodzielnie dokonujemy zmianę, bo Griezmann ma czerwoną. O, Coutinho plus trzy overalla. Nie wiem, to plus, to nie jest chyba do overalla, mi się wydaje. To jest chyba do morali. Więc Fati do pierwszego składu zapraszamy.
Mamy tutaj Todibo i spróbujmy, wypróbujmy sobie Pjanicia też w tym meczu. I będzie według mnie bardzo ciekawie. No nie wiem, czy ten odcinek będzie długi, wydaje mi się, że raczej będzie. Więc no sorry, <laughs> jak będzie za, za długi bym odpowiedział. No i co? No i szybka symulacja, czy z City wygramy? Czy będzie druga przegrana? Wygrywamy City, bramkę strzela Neymar już w debiucie. Oraz, yy, czekajcie, no Neymar i... No nie pokazał mi kto, więc no, ale wiemy, że wychodzimy z grupy i zobaczymy, na kogo teraz trafimy. Bo to już teraz będzie półfinał, finał i zakończymy ten odcinek, żeby też tego aksesa nie tracić. Oj, widzimy tutaj nasz skład zmęczony. Kurde, muszę to jeszcze, no powiem wam tak, ja muszę sobie nad tą karierą jeszcze posiedzieć. Możecie też pisać jakieś e, tipy, jak lepiej grać tą karierę, tą symulowaną i tak dalej, bo ja to mówię, jestem serio zielony. I w karnych przegrywamy z Juventusem pięć do czterech, czyli no odpadają w finale, w półfinale e, tego tutaj właśnie Pucharu Azji. Więc to i tak zakończymy dzisiejszy odcinek, żeby nie był za długi. W następnym odcinku już zaczynamy ligę. Tutaj niech zawodnicy sobie, że tak powiem, odpoczną, bo już troszkę e, tego nam schodzi. Więc co, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Nie zapomnijcie oczywiście napisać e, cztery minuty dostajemy, ale to jeszcze nie zapomnijcie napisać, nie zapomnijcie napisać propozycji transferów, które mogę zrobić do kolejnego odcinka. I co, jeszcze raz się z wami żegnam. Mam nadzieję, że karierka wam się spodoba. Dziękuję wam za oglądanie. Cześć!
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.